Zbliżają się święta i dziś na naszym kanale postanowiliśmy przygotować świąteczną tartę. Bierzemy ciasto drożdżowe. Możecie kupić gotowe albo zrobić je według naszego przepisu. Link zostawię w opisie. Zajmijmy się farszem. Kroimy indyka w mniejsze kostki. Kroimy boczek. Kroimy cebulę. A Wam szczypią oczy, kiedy kroicie cebulę? Napiszcie w komentarzach. Staramy się kroić jak najdrobniej. Kroimy czosnek i szpinak. Pyszne! Teraz smażenie. Najpierw smażymy boczek, żeby wytopił tłuszcz, a na tym tłuszczu smażymy cebulę. Smażymy czosnek przez jedną dwie minuty. Smażymy szpinak. Można go lekko posolić. Na patelnię wlewamy trochę oleju i tylko lekko podsmażamy indyka. Przygotujemy sos beszamelowy. Rozpuszczamy masło. Dodajemy mąkę, cały czas mieszając. Ostrożnie wlewamy mleko. Mleko dodajemy mniej więcej w trzech etapach. Wlewamy, mieszamy, żeby nie było grudek. Potem znowu wlewamy i znów mieszamy. Na koniec dodajemy gałkę muszkatołową. Mieszamy. Beszamel powinien być gęsty. Gotowy beszamel dodajemy do reszty farszu. Dodajemy sól, pieprz i mieszamy. Do naszego ciasta oddzielamy jedną trzecią, zostanie na dekorację. Rozwałkujemy na taki duży placek. Przekładamy na papier do pieczenia. Nakładamy farsz na środek w kształcie prostokąta. Wyrównujemy brzegi farszu. Wyrównujemy ciasto i odcinamy nadmiar. Robimy nacięcia w rogach, żeby nawinąć tartę. Na wierzchu delikatnie układamy szpinak. Teraz odstawiamy tartę na bok. Pozostałe ciasto rozwałkujemy i kroimy na paski. Z jednej strony pasków wycinamy frędzelki. Układamy nasze gałązki na tarcie. Zawijamy brzegi. Odstawiamy tartę na piętnaście minut do wyrośnięcia. Tartę trzeba posmarować. Bierzemy jedno żółtko, dodajemy do niego łyżeczkę wody i szczyptę cukru. Smarujemy naszą tartę. Wstawiamy tartę do piekarnika. sto osiemdziesiąt stopni, trzydzieści minut. Sprawdźcie gotowość po cieście. A teraz kroimy i próbujemy. Ciasto cienkie, farsz soczysty. Pyszne! Życzymy Wam wesołych świąt! Dajcie lajki i subskrybujcie mój kanał. Pa wszystkim!